Zapraszam na haul z Temu. Hejka, ogólnie to dogrywam wam tutaj, bo chciałam wam zrobić update moich kwiatków w pokoju. No jak widać, one się całkiem pięknie prezentują, są zdrowe, silne. Ja mam strasznie dużo kwiatków w domu, ale chciałam wam zrobić taki update tutaj, wiecie, roślinnie, nieroślinnie i w ogóle no coś pięknego po prostu.
No tutaj aktualnie robiłam sobie śniadanko i no wiecie, zaczynanie dnia e, ciężkiego też dla mnie, bo grypa, ale no było jakby łatwo w miarę, wiecie jak to wygląda. Potem zrobiłam na giba obiad, tu już w ogóle pokazuję wam resztki, miałam nagrać wam jak zrobiłam, ale zrobiłam jakiś makaron z syropem, był dobry w sumie. I tutaj was zapraszam już na haul zakupowy. Trochę mi się rzeczy nazbierało, ale w sumie było ok. I no zapraszam do oglądania.
No i miałam wam coś powiedzieć. Ogólnie dogrywam wam się tutaj do vloga. Yy, zapomniałam, że wam tego vloga robię, więc wybaczcie. Wiecie, ja tak siądę nad tym, nad tymi nagrywkami i o tym zapomnę. I... A więc tak, nie wiem, czy to będzie wstawione teraz, czy wcześniej, ale wiem, że będzie haul zakupowy w tym vlogu i albo wam to wstawię teraz, albo wam to wstawię później w ogóle, po tym jak już wam opowiem. No ogólnie to jest jedna z rzeczy z haula, taki topik, ale no będę, ten vlog będzie jakby podzielony na kilka dni, tygodni nawet, bo zmontowanie tego trochę mi zajmie, więc no.
Hejka, zapraszam Was na haul z Temu.
No i tutaj wam już pokazuję, co kupiłam.
E, tutaj Wam pokażę, co mniej więcej kupiłam i tak dalej.
No ogólnie co, no
Takie przebitki będziecie tutaj mieli. Ja Wam wstawię jeszcze zdjęcie a propos tego dresu.
ten dresik był spoko, ja wam tutaj gdzieś wkleję jeszcze zdjęcie.
E, tutaj Wam pokazuję, co mi dzisiaj przyszło i tak dalej.
Na pewno wkleję wam, postaram się wam tutaj dokleić zdjęcie.
E, I mm, będzie ogólnie testing, bo jeszcze nie używałam tych konturówek.
No tutaj wam też pokazuję paczki i tak dalej, co, co jak. Dzisiaj mi przyszła właśnie ta paczka z Temu, co wam dograłam.
Ale ja Wam tutaj powstawiam, jak ja w danych rzeczach wyglądam.
Te, ta piżamka akurat czerwona polecam.
Co do tego szlafroka, to powiem Wam tak, no nie, nie wiem, ja mam mieszane strasznie uczucia, jak to wygląda i
Z tym szlafrokiem, no powiem wam ludzie tak, no, no nie wiem, nie dla mnie. Szlafrok, spodenki git, ale ta koszulka, nie, nie, nie.
no po prostu to, to nie wiem, nie wiem, nie umiem tego nawet określić, nie siada mi ta piżama totalnie.
Nie, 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 totalnie nie. Yy,
Yy,
tutaj no, prezentuję wam ciuchy po prostu co jak.
więc no, ten top za to jest spoko, moim zdaniem.
Tutaj macie ten top. Yy, spoko, spoko, ten top akurat polecam.
Jest okej, myślę, myślę, że jest okej.
Yy,
Sama nie wiem, dajcie znaki, co uważacie. No i piżamka, taka czerwona satynka, ja mam rozmiar S, ale moim zdaniem jest spoko.
No tutaj jeszcze jest u Rybki Feigo, jak ta piżamka wyglądała, więc spoko. No tutaj wklejałam wam zdjęcie tego topu i kupiłam też na próbę, więc wjechacie mi w tych komentarzach na temu kupiłam płatki pod oczy, żyję i nic mi się z oczami nie stało.
Mm, tutaj macie jeszcze zdjęcia w tym topie. Wziąłem też płatki pod oczy, a miałam małą awarię, bo jak je otwierałam do nagrywek, to wzięły mi, wyleciały, ale tutaj no, zdarzają się wypadki.
Tutaj wam pokazuję konturówki, dosyć takie, no ładne odcienie, narysowałam sobie na ręce, na razie no o dziwo są trwałe jak zastygną, więc będzie dzisiaj testing.
Tu wam pokazuję konturówki. Ładne mam kolory, rysowałam sobie na ręce i póki co jest spoko. No i tutaj macie taki błyszczyk a la zamiennik Kiko.
I kupiłam też taki błyszczyk a la podróbka
No myślę, że jest ok, w sensie, nie wiem, zobaczymy w sumie, jak on to będzie wyglądać.
Koko, nie wiem, nie pamiętam jak się ta firma nazywa, ale wiemy o co chodzi. No ale ładnie się błyszczy, jest bardzo gęsty, nie?
Na ręce się ładnie prezentuje, jest dosyć gęsty.
Więc miejmy to na uwadze. Ja Wam wstawię na drugiej apce linki do wszystkiego.
Całkiem ładnie nawet pachnie i wstawię wam kodzik do darmowych prezentów na Temu.
A, i tutaj Wam pokazuję ten dresik, co był na samym początku. On jest taki welurowy i ten top też jest z tego haulu całego. Yy, więc no myślę, że całkiem...
Przyszłam do Was pogadać jeszcze. Mm, tak, haul mam nagrany, mm, jak widzieliście. Yy, staram się jakby, mam nadzieję, że mi nie zbanują tego filmu za tą piżamę. Mm, polecam. Gdzieś miałam mały wypadek przy pracy, jakby wkładając te płatki, bo mi wzięły, wypadły z pudełka całkiem. Yy, ale co, czy ja mam coś jeszcze widzowie do powiedzenia? No tak, yy, ja wiecie, montowałam ten film parę dni, bo yy, no zapomniałam, że nagrywam tego vloga, no. Ale no, wiecie, ja po tej grypie to tak, yy, wiecie, wiecie jak jest. No i co widzowie, i uważaj to na siebie, bo po ostatnich wyjaśnieniach wyjaśniałam na drugiej aplikacji, co się w sumie podziało. I, i co, będę się do Was tutaj częściej na pewno odzywać. Buziaczki.
A, i miałam Wam jeszcze pokazać, co moja mama dostała na Dzień Matki. To dostała ode mnie taki grawer mm, piękny, a od mojej siostry kwiatki. Tutaj mam zdjęcie, Wam wstawię. A i tak wygląda ten dres w całości.
Zapraszam na haul z Temu. Hejka, ogólnie to dogrywam Wam tutaj, bo chciałam Wam zrobić update moich kwiatków w pokoju. No jak widać, one się całkiem pięknie prezentują, są zdrowe, silne. Ja mam strasznie dużo kwiatków w domu, ale chciałam Wam zrobić taki update tutaj, wiecie, roślinnie, nieroślinnie i w ogóle
No coś pięknego po prostu.
No tutaj aktualnie robiłam sobie śniadanko i no wiecie, zaczynanie dnia e, ciężkiego też dla mnie, bo grypa, ale no było jakby łatwo w miarę, wiecie jak to wygląda. Potem zrobiłam na giba obiad, tu już w ogóle pokazuję wam resztki, miałam nagrać wam jak zrobiłam, ale zrobiłam jakiś makaron z seropem, był dobry w sumie. E, I tutaj was zapraszam już na haul zakupowy. Trochę mi się rzeczy nazbierało, ale w sumie było ok. I no zapraszam do oglądania.
No i miałam wam coś powiedzieć. Ogólnie dogrywam wam się tutaj do vloga. Yy, zapomniałam, że wam tego vloga robię, więc wybaczcie. Wiecie, ja tak siądę nad tym, nad tymi nagrywkami, ja o tym zapomnę i... A więc tak, nie wiem, czy to będzie wstawione teraz, czy wcześniej, ale wiem, że będzie haul zakupowy w tym vlogu i albo wam to wstawię teraz, albo wam to wstawię później w ogóle, po tym jak już wam opowiem. No ogólnie to jest jedna z rzeczy z haula, taki topik, ale no będę, ten vlog będzie jakby podzielony na kilka dni, tygodni nawet, bo zmontowanie tego trochę mnie zajmie, więc no.
Hejka, zapraszam Was na haul z Temu.
No i tutaj wam już pokazuję, co kupiłam.
E, tutaj Wam pokażę, co mniej więcej kupiłam i tak dalej.
No ogólnie co, no
Takie przebitki będziecie tutaj mieli. Ja Wam wstawię jeszcze zdjęcie propos tego dresu.
ten dresik był spoko, ja wam tutaj gdzieś wkleję jeszcze zdjęcie.
E, tutaj Wam pokazuję, co mi dzisiaj przyszło i tak dalej.
Na pewno wkleję wam, postaram się wam tutaj dokleić zdjęcie.
E, I mm, będzie ogólnie testing, bo jeszcze nie używałam tych konturówek.
No tutaj wam też pokazuję paczki i tak dalej, co, co jak. Dzisiaj mi przyszła właśnie ta paczka z Temu, co wam dograłam.
Ale ja Wam tutaj powstawiam, jak ja w danych rzeczach wyglądam.
Te, ta piżamka akurat czerwona polecam.
Co do tego szlafroka, to powiem Wam tak, no nie, nie wiem, ja mam mieszane strasznie uczucia, jak to wygląda i
Z tym szlafrokiem, no powiem wam ludzie tak, no, nie wiem, nie dla mnie. Szlafrok, spodenki git, ale ta koszulka, nie, nie, nie.
no po prostu to, to nie wiem, nie wiem, nie umiem tego nawet określić, nie siada mi ta piżama totalnie.
Nie, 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 totalnie nie. Yy,
Yy,
tutaj no, prezentuję wam ciuchy po prostu, co jak.
więc no, ten top za to jest spoko, moim zdaniem.
Tutaj macie ten top. Yy, spoko, spoko, ten top akurat polecam.
Jest okej, myślę, myślę, że jest okej.
Yy,
Sama nie wiem, dajcie znaki, co uważacie. No i piżamka, taka czerwona satynka, ja mam rozmiar S, ale moim zdaniem jest spoko.
no tutaj jeszcze jest urywki tego, jak ta piżamka wyglądała, więc spoko.
No tutaj wklejałam wam zdjęcie tego topu i kupiłam też na próbę, wiem, wjechacie mi w tych komentarzach.
Mm, tutaj macie jeszcze zdjęcia w tym topie. Wziąłem też płatki pod oczy, a miałam małą awarię, bo jak je otwierałam do nagrywek, to wzięły mi, wyleciały, ale tutaj no, zdarzają się wypadki.
Na temu kupiłam płatki pod oczy, żyję, nic mi się z oczami nie stało. Tutaj wam pokazuję konturówki, dosyć takie, no ładne odcienie, narysowałam sobie na ręce, na razie, no o dziwo są trwałe jak zastygną, więc będzie dzisiaj testing.
Tu wam pokazuję konturówki. Ładne mam kolory, rysowałam sobie na ręce i póki co jest spoko. No i tutaj macie taki błyszczyk a la zamiennik Kiko.
I kupiłam też taki błyszczyk a la podróbka
No myślę, że jest ok, w sensie, nie wiem, zobaczymy w sumie, jak on to będzie wyglądać.
Koko, nie wiem, nie pamiętam jak się ta firma nazywa, ale wiemy o co chodzi. No ale ładnie się błyszczy, jest bardzo gęsty, nie?
Na ręce się ładnie prezentuje, jest dosyć gęsty.
Więc miejmy to na uwadze. Ja Wam wstawię na drugiej apce linki do wszystkiego.
Całkiem ładnie nawet pachnie i wstawię wam kodzik do darmowych prezentów na Temu.
A, i tutaj Wam pokazuję ten dresik, co był na samym początku. On jest taki welurowy i ten top też jest z tego haulu całego. Yy, więc no myślę, że całkiem...
Przyszłam do Was pogadać jeszcze. Mm, tak, haul mam nagrany, mm, jak widzieliście. Yy, staram się jakby, mam nadzieję, że mi nie zbanują tego filmu za tą piżamę. Mm, polecam. Gdzie miałam mały wypadek przy pracy, bo jakby wkładając te płatki, bo mi wzięły, wypadły z pudełka całkiem. Yy, ale co, czy ja mam coś jeszcze widzowie do powiedzenia? No tak, yy, ja wiecie, montowałam ten film parę dni, bo yy, no zapomniałam, że nagrywam tego vloga, no. Ale no, wiecie, ja po tej grypie to tak, yy, wiecie, wiecie jak jest. No i co widzowie, i uważaj to na siebie, bo po ostatnich wyjaśnieniach wyjaśniałam na drugiej aplikacji, co się w sumie podziało. I, i co, będę się do Was tutaj częściej na pewno odzywać. Buziaczki.
A i miałam Wam jeszcze pokazać, co moja mama dostała na Dzień Matki. To dostała ode mnie taki grawer mm, piękny, a od mojej siostry kwiatki. Tutaj mam zdjęcie, Wam wstawię. A i tak wygląda ten dres w całości.